Dzień dobry, nazywam się Marek Dąbrowski. Stowarzyszenie Czas Zmian, obecnie założone jakiś czas temu. Działamy, próbujemy działać i robimy swoje. Obecnie na tapecie, mam nadzieję, że krótko, Obrazy samotności. Projekt y, związany z samotnością, ale to o, o tym później. Najpierw skąd się wziął, wzięła idea, pomysł y, zaczęcia tematu samotności. Byłem bodajże w lutym w Katowicach, w Fundacji Wolne Miejsce. Poznałem tam Martę, poznałem Mikołaja, szefują fundacji. A pojechałem tam przy okazji tego, żeby zobaczyć, jak funkcjonuje sklep socjalny, spółdzielnia socjalna. No i między innymi zobaczyłem, jak działają z samotnością, jaki mają pomysł na działanie z samotnością, w sensie walki z samotnością. Robią coś, co robią od lat, a mianowicie ratują życia ludzkie. Organizują wigilię dla samotnych, ale wigilię w wigilię. No i dzięki nim zainspirowali mnie. Chciałem to zrobić w Legionowie. To się dzieje, no niestety z przyczyn różnych ta wigilia dla samotnych powiatowa odbędzie się dwudziestego trzeciego, aczkolwiek jestem po bardzo budujących rozmowach, które zmierzają ku temu, że w przyszłym roku będzie ta wigilia zorganizowana dwudziestego czwartego, najpóźniej, czy najwcześniej o szesnastej, czyli już jak będzie szaro i będzie zmierzało ku wieczorowi. No ale to jest jeden, jedna, jeden aspekt tej samotności. Druga, druga to jest to, co teraz y, się dzieje, o czym ja mówię, y, obrazy samotności. Postanowiliśmy nagrać kilka bądź kilkanaście, bo to podejrzewam, że się y, przerodzi może i w kilkadziesiąt filmików, jeżeli Państwo się włączycie z różnych stron Polski. Lokalnie. My, my działamy lokalnie, bo też chcemy pomagać lokalnie, bo też, bo też yy, pomóc należy najpierw sobie, zanim zacznie się pomagać innym. I ja z tego założenia wychodzę, że yy, nie możemy działać yy, szerzej, dopóki nie uporamy się z problemami, które nas dotyczą. Samotność w lokalnych środowiskach. Mówimy o samotności tej, tej którą poznacie w kolejnych odcinkach. Zobaczycie, jakie mamy na ten temat może i pojęcie, a może i spostrzeżenia, a może i recepty. Chociaż ja recepty wielkiej nie widzę. Bez wielkiej ogólnopolskiej akcji, która napędzi odpowiednie osoby do działania w kierunku tego, żeby te, przeciwdziałać tej samotności szeroko pojętej. Myślę, że, że sami nie damy rady. Chcemy o tym mówić cały czas, non-stop, nie tylko w zrywach przedświątecznych, nie tylko przy okazji opłatka czy tego przysłowiowego jajeczka na Wielkanoc, tylko, tylko cały rok. Bo ta samotność jest okrutna i, i spotyka wielu ludzi, którzy tak naprawdę nie mają jak się odezwać. Dzisiaj mamy, o dzisiaj, dzisiaj wczoraj, a jest dzisiaj trzynastego grudnia, trzynastego grudnia to nagrywamy, jest w Legionowie zbiórka żywności. Świąteczna legionowska zbiórka żywności. Bądź legionowska świąteczna zbiórka żywności. No i ta, ta zbiórka żywności tak naprawdę jest świetnym pomysłem, bo walczy z ubóstwem. Te towary zebrane i podarowane przez legionowian i okolicznych mieszkańców trafiają do konkretnych ludzi, którzy, którzy borykają się z problemem ubóstwa i wspierają to. No ale to jest taka pomoc, która jest łatwa do zrealizowania, bo idziemy na, do półki, kupujemy ten makaron, cukier, wrzucamy do koszyka i zapełniamy brzuchy. A samotność? Nie wiem, jak tę samotność wypełnić. No jest tam kilka, kilka sposobów jest, aczkolwiek no, potrzeba jest dużego zaangażowania ludzkiego i, i chętnych osób, w tym władz, yy, pomocy medycznej na sto procent, yy, osób z szeroko pojętej pomocy społecznej, żeby ten problem rozwikłać, a przynajmniej nad nim pracować. Zapraszam do współdziałania, zapraszam do nagrywania na nasz kanał wypowiedzi na temat samotności, waszych doświadczeń, waszych spostrzeżeń. Może podpowiecie, jak z nią działać, albo wesprzecie nas swoim działaniem. Zapraszam do wspólnego działania w ramach programu Obrazy samotności. Dziękuję.